Hej, witajcie, z tej strony Guzek dwa dwa. W ogóle zapraszam was na nowy powstały y, serwer y, pięć M R P. Jest to Night R P. Zapraszam was serdecznie, jest tutaj tak. Różne podania, różne organizacje, firmy, dobry zarząd, wszystko jest ładnie git. Będą niedługo beta testy, więc zapraszam was bardzo serdecznie na ten serwer. Jeżeli chcecie się mega poławić w R P na pięć M, bardzo polecam ten, ten serwer. Więc zapraszam was bardzo serdecznie. Widzimy się kiedyś na serwerze. Cześć. A wy wracajcie słuchać mnie powrotem. Siema. Zapraszam was na kolejnego, kolejny odcinek z gry Contraband Police. Jest to nowa seria na kanale. Mam nadzieję, że się przyjmie. To są moje pierwsze wrażenia z tej gry, więc zaczynamy grać w tą grę. Więc no. Wczytuje nam się gra. Chyba się tam wczytała. I uwaga. Zapraszam was w ogóle na mojego nowego Discorda z, z widzów, żebyście wbili i byli dobrze porozumiewani ze mną. Tutaj jest gadanie, szukanie do gry, czat, śmieszki, informacje, żegnania, przywitania, weryfikacja, więc zapraszam was serdecznie na mój nowy powstały Discord, a wy wracajcie do oglądania. Siema. Mm. Już sekunda. Sekundeczka. Yy, o, dobra, jest. Więc lecimy z grą. No. To jest gra jednoosobowa kampania, więc lecimy. Contraband Police fikcyjna literacka gra, w której rzeczy są nieprawdziwe, tylko fikcyjne. W sensie w karikatce Akaristan szesnastego czwartego tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty pierwszy. Okej. Budzimy się w jakimś aucie, jakaś muzyczka leci w tle. O! Pojazdem jedziemy. Tylko kurde sarna. Chłopaki założyli się o skrzynkę wódki, że nie przetrwasz nawet tygodnia w tej zapchonej dziurze, ale komisarz oddziału pokłada w tobie nadzieję. Bo jesteśmy świetny. <laughs> O, komuś tu się chyba auto zepsuło. Ojejku.
Lepiej wybieraj wszystkiego rozkazał skończyć jak roczników, biedacko chciał tylko trochę dorobić. Mhm. Po, posterunek graniczny. O! Jesteś na miejscu, czym prędzej zamian się komisarza. Powodzenia. Dzięki, stary. O, dobra, to jest wejście. Pyk. A, towarzystwo, czekaliśmy na ciebie w ten na kalistańskim przejściu granicznym w Karikatce. Co za wykrzyknik? O, gazeta. Ujawniona kolaboracja. Nikola Rosznikow, dowódca Straży Granicznej w Karikatce, został oskarżony o współpracę z gangiem przemytników i skazany na dziesięć lat ciężkich robót. Pro prokuratora wszczęła śledztwo w sprawie korupcji policji, trwające przesłuchania sześciu innych osób powiązanych z Rocznikowym. Oficer Straży Pożarnej, sta pożarnej, Straży Granicznej aresztowany. Rząd rozdaje mieszkania. Rusza wielka loteria mieszkaniowa. Weź udział w losowaniu, wygraj luksusowy apartament w samym sercu stolicy. Koszt kuponu to jedynie sto dolarów. Nazywam się komisarz Andrzejew i wyjaśnię ci twoje zadanie. Bojowe zadanie! Najpierw udaj się do biura i weź swoją teczkę służbową. Okej. A, to nasze biuro. Magazyn. No jest polski język, jest ładnie, jest tutaj jest tego. O! Faje. Cela. Więźniowie zero na trzy. O, mogę być więźniów? <gasps> Fajnie. Zarządzanie posterunkiem czasowo niedostępny. Telefon służbowy czasowo niedostępny. Mogę nawet wiatrak włożyć, żeby prądu nie marnować. Ale fajek to już prać nie mogę. Yy, teraz otwórz teczkę i sprawdź podręcznik służbowy. Kontrola graniczna, podręcznik służbowy. Zawiera niezbędne informacje dotyczące zasad kontroli, zezwolenia na wjazd, a także opisy państw oraz pojazdów. Aha. Czyli czymś takim tak sprawdzamy, to za... polecimy tutaj. Okej, to jest spis treści. To tak zamykamy. Świetnie, zaczynamy. Pociągnij za dźwignię, aby pierwszego kierowcę na kontrolę. Okej. Posterunkowy Maksimow. A, i tu oni czekają. O! Cześć, stary. Nowik. Okej. Kogoś jeszcze tu mamy, czy tylko tych dwóch? Tam chyba ktoś jeszcze stoi? Tak, tam jeszcze ktoś stoi, pokaż. Kto to jest? Oj. To jest pan Repin. Mechanik. Nieważne. Aha. To jest mechanik. A ci... Każdy za coś odpowiada chyba. Czyli tamten był mechanikiem. Yy, kierownik strefy inspekcji. Zwróć ładunek, brak ładunku do zwrócenia. Oczyść strefę inspekcji, nie ma nic do sprzątania. A tam ten kolega to do czego jest?
Strażnik. Aha, zwykły strażnik jest uselessem, aha. Szanuję w opór. <laughs> Ciekawe, mamy tak. Mechanika od spraw inspekcji. No i mamy uselessa jeszcze. Tylko, ale, ale autko fajne. Jakieś z czasów powojennych już. Od takich osiemdziesiątych już w sumie. Aby wjechać do Akaristanu, kierowca musi posiadać komplet waszych dokumentów. Wasze dokumenty to nieważne. Wasze dokumenty. Okej. Otwórz ponownie swoją teczkę służbową. O! Użyj automatycznej porównywarki, aby sprawdzić, yy, poprawić dane o dwóch dokumentach. Aha, okej. A, czyli klikamy na to i klikamy na to. Okej, dobra, coś takiego. E, Porównanie pół dokumentów zmniejsza się poziom twojej percepcji. Kiedy się zmęczysz, porówna stają się wolniejsze, a gdy poziom spadnie do zera, pozostaje jedynie sprawdzenie wzrokowe. Aby zregenerować percepcję, udaj się na odpoczynek, rozważ zakup lepszej kwatery. Mogę kupować lepszy domek? O kurde. Aby na stałe zwiększyć poziom swojej percepcji. Wysoki poziom percepcji, niski poziom percepcji, percepcja wyczerpana. Zgodność, dane kierowcy są poprawne, brak zgodności, ten kierowca nie może wjechać do kraju. Błąd porównania pola są różnego typu. czterdzieści dwa. Porównaj datę urodzenia z kalendarzem, aby sprawdzić wiek kierowcy. Aha. Okej. Nie zapomnij zaznaczyć znalezionych błędów w raporcie inspekcji. Aha, co jest raport inspekcji? W tym raporcie będziesz zaznaczać wszelkie niezgodności znalezione w dokumentach. Zaznacz przynajmniej jeden błąd, a nie zawróć kierowcy lub pozostaw czyn, czysty raport, kiedy udzielasz zgody na wjazd. Znajdź wszystkie występujące problemy, aby utrzymać najwyższą ocenę. Z czasem twój raport powiększy się o dodatkowe rubryki. Aha. Czyli przecież jedenaście, o Jezus Maria. Czyli tak, to jest zgodne. To jest zgodne. Data urodzenia. Yy, data ważności. Czyli z tym chyba, tak, dobrze. I ważne. Okej, a ile ma lat? pięćdziesiąt siedem lat ma. Kierowca taki łysy z okularkami. No, jest idealny. Co to jest? Strzępetnicy, nic nie ma. I regulacji wjazdu też nic nie ma. Czyli pusta tablica jakaś dziwna. E, a ta podejmie decyzję, czy kierowca ma prawo przekroczyć granicę. Tak, tak, hmm, dobrze mu z oczu patrzy, to może być. Jak jedzie. Jak jedzie do żony.
Akaristański.
A kierowca nareszcie. No jedź. Żegnamy pana. Następny kierowca, a nie mogę. Perfekcyjna kontrola. Wynik kontroli F jeden. O, w tym podsumowaniu znajdziesz wszystkie błędy ostatniego kierowcy. Jeśli był przebiegnikiem, dowiesz się również, gdzie ukryto nielegalny towar. Możliwe wyniki porównania dane poprawne, zaznaczony błąd, brak zaznaczenia błędu i poprawne zaznaczenie pola. Aha. Okej. A, czyli wszystko jest git.
Dobra robota, to była właściwa decyzja. Zaproś następnego kierowcę na kontrolę. Dobrze. A nic nie mamy. Bo mamy tutaj do sześciu tego miejsca chyba. Mamy ekwipunek pod I A, okej. I pod F mamy latarkę. O, mamy U V! Aha. Tylko to nie jest obywatelem. Wszyscy zwierzęta muszą mieć dodatkową ważną y, kartę wstępu. Poproszę dokumenty. Skontroluję tego kierowcy i kilku kolejnych, okej. Da się jakoś tu kucać? A, pod kontrolą, okej. No, nawet taki sam, taka sama morda, tylko inny ubiór ma. Y, Azamat Isakow, Azamat Izakow, okej. A, Y, Y, O, A, Y, O, dziewięć pięć, dziewięć pięć, G dziewięć, G dziewięć. Y, ważne do czerwca. Y, ja może lepiej sprawdzę, bo coś czuję, że się może coś się zgadza, ja oczywiście jestem ślepy i nie widzę. Co? Asa... Azama! O, a to bym go nie wp-, a to bym go wpuścił przypadkiem chyba. On go sprawdzę też i to lepiej. No, ważne. Czyli panie, czyli tak, tab, raport, a, to się automatycznie zaznaczyło, okej, dobra, czyli tak, E, wszystko i, i oddaję, ponieważ ma jeden bot, a oni muszą mieć pustą kartotekę. Popełniasz do, dużo, co ty powiedziałeś? Mam family cottage, śmieciu, co ty powiedziałeś? Co ty powiedziałeś? To jest mało do mało, kierowca nie spełnia wymogów do wjazdu do kraju. Zdjęcie się nie zgadzało. Witam pana. O, dzień dobry, pan łysy jest. Proszę bardzo, mam nadzieję, że wszystko jest w porządku. Pan łysy. Ci muszę powiedzieć też na ubranie. Rene, Renat Altaj. Renat Altaj, to będzie się zgadzać. Numer paszportu. One są jakieś inne, bo chyba z innych krajów one są. Zjednoczone Realia jakieś. Dzie- trzeci maj to chyba jest przecież tego? Po... Nie. Październik to jest git. Ci kolega jest got... gites. Kolega jest gitem. To może przyjechać. Wpuszczamy widzów. Miłego dnia! No i, no i mój dzień jest lepszy. Wpuszczamy ko- Już myślałem, że się zderzą albo cokolwiek zrobią, a mi się coś rozesiał normalnie. Perfekcyjna kontrola. Czy jak jest perfekcyjna, to znaczy, że wszystko jest gotowe. Okej. Cześć. Popatrz na dokumenty. Masz, tylko oddaj. O ty Judaszu. Ale jesteś miły. Eee, zdjęcie się nie zgadza. Bo mam tutaj wąsa. To już kolega nie wiedział na pewno. Ale musi sprawdzić wszystko. Okej, to też się nie zgadza, to też się nie zgadza. Czyli zdjęcie się automatycznie tego nie zaznacza, ale reszta już tak. Okej. To też się nie zaznacza. Do dwudziestego trzeciego kwietnia to jest git. Dobrze. Do drugiego września to jest git. Aha. Czyli ma trzy, trzy, trzy rzeczy niezgodne. No to żegnamy pana stąd. Wy, wywalaj pan.
Jeżeli się policzymy, tak, dostaniesz to najwyżej. Siema, śmieciu. Coś dziwnie pusto, bo już to tyle, czy to? Profesjonalna kontrola. Okej. To już wprowadziłem sobie całkiem nieźle, to nie było takie trudne. Możesz teraz udać się na zasłużony odpoczynek. A, to jest moja kwatera. Fajna. No powiem, że jak jeżeli jestem tutaj takim jednym z ważniejszych rzeczy, to czemu ja mam taką kwaterę? Powinien mieć lepszą. Odpocznij. Scena dała w poziom twojej percepcji, potrzebny do, do dokumentów, pewna regeneracja trwa osiem godzin. Ulecz swoją kwaterę, aby na stałe zwiększyć maksymalny poziom zdrowia oraz percepcji. Okej. Ci hopa. Ci, aha, ci cały dzień leci. Dzień pierwszy, poprawne kontrole. O, utrzymanie budynków sześćdziesiąt, wynagrodzenie pracowników siedemdziesiąt pięć. Aha, czyli dniówki płacimy. Tak, to od razu dniówki płacimy, a nie miesięczne. Szkoda. Ale bo ja bym miesięczne płacił. Czyli to jest coś takiego jak płacenie za y, posterunek. Witaj towarzyszy, nazywam się Jurij Petrow. Jestem asystentem komisarza i prowadzę swój drugi dzień szkolenia. Witam pana. Witaj, towarzyszu. Ostatnio obserwuję z zmartwieniem aktywność przemytników gangu Oberenko. O! Przemytnik dwa, przemytnik jeden. Na szczęście nasz wywiad już się tym zajmuje i będzie regularnie dostawać ci niezbędne informacje. Każda notatka dotyczy konkretnego przemytnika. Szukaj wszystkich pasujących do opisu i pamiętaj, że żadna ilość kontrabandy nie może przekroczyć granicy Akaristanu. Okej.
Akaristanska. Otlikso
Dobra, możemy zacząć. Weź, weźmij pierwszy pojazd tego. E, przemytnik numer jeden. Podejrzany, że podejrzewamy, że kierowca, który wczoraj nie zatrzymał się do kontroli, będzie próbował przekroczyć granicę. Częściowy numer rejestracyjny F Y Y. E, drugi przemytnik. Jeden z naszych informatorów z zewnątrz, wewnątrz e, gangu Oberankowa pozyskał cenne informacje dotyczące kolejnego transportu kontrabandy. Wiek kierowcy trzydzieści dziewięć. Okej. Czyli wzywamy kolegę. O kurde, F Y Y tam jest. O cholipka. Czyli to jest poszukiwany kolega. Z czapką Polaka jeszcze. To, to już na pewno to jest przemytnik, bo to jest czapka Polaka. Cześć kolego. Yy, aha, wygląda na to, że mamy do naszego pierwszego podejrzanego. Każmy wyjść z pojazdu, aby przeszukać kabinę. O, wywalaj z pojazdu.
Kontrabandiciele paznoczno ich kryjówków ilio serpientny znak. Ona ja lišto ać fioletka migot. Luskomnie wasz służny migotnik eto asmożny.
Dobra, jesteśmy z powrotem. Yy, jest to on jednak widoczny jedynie w świetle U V, narzędzie twoja zła latarka ma taką funkcję.
A wiepier wy posukati znaków kontrabandu ać widzenia.
Okej. Znajdź węża na jednym z foteli. O! Ale pytong! Miejsca ukrycia kontrabandy. W tych miejscach można ostrożnie znaleźć kontrabandę. Opona, podsufitka, błotnik, zbiornik paliwa, zderzak, filtr powietrza. O kurde.
Arbacz to. My требует instrumentów ać rabotnika.
Będziemy potrzebować narzędzi, aby wydobyć kontrabandę, podnieść nóż ze stołu.
Pochwyć ta ostrak za pasolu.
Nóż taktyczny.
Położycie ostrak, a droby rozrywać powierecko siedzenia.
Użyj noża, aby rozciąć tapicerkę. Szkoda te pizzerki, ziomuś. A, i to jest zdrowie tej tapicery. Pyk.
Zdrawlaczna.
Dobra, znaleźć swoją pierwszą kontrabandę.
Wy mundro ać wiepier kontrabandu. Kontrabandu nie tap zawdry paznaczno.
Mogę tu użyć?
Inogda jest odkryć na ać partio.
Nie mogę.
Ilio trudyjne mesti. Ilio posukati etu maskota.
Tam ci pod maską bardziej niż latarka przyda się uważniejszy wzrok, okej.
Nie ta prigotnika ta jest, a da madre obasnej strat.
O!
Otlikso!
Coś tu jeszcze jest?
Всем это atmas.
Nie.
Memwinica, kontrabanditele estio rado pas myśli.
Pamiętaj, że się nazywają bardzo przemysłowi.
Wasza policka rupiszko madre etu podriczki as pasta kontroli.
Materiał jest przykładowych inspekcji znajdzie w swoim podręczniku służbowym. Okej.
Ale i wy madre arestnąć eto bydlok.
Mamy, możemy już aresztować tego drania, już więcej nie ma nic? Kogoś więcej nic nie ma? Naprawdę? Myślałem, że coś więcej będziesz miał. To zaraz, zaraz po, symulator policjanta Straży Granicznej to zaraz się zmieni w symulator dra dragiarza, który będzie z dragi sprzedawał. Jesteś aresztowany. A, z szapką Polaka. Tu przebywają są przestępcy, którzy oczekują na transport do obozu pracy. Uderz więzienia, aby zwiększyć maksymalną ilość miejsc. Zatrudnij strażnika więziennego, aby zapobiec próbom ucieczki. Pamiętaj, że podczas swojego jeździł w radiowozie nie szkodzi ucieczkom. Hehehe. No nie, czapki Polaka już nie ma, jak najgorzej. A już miał fajną czapkę Polaka. Szkoda. Co mogę z tym zrobić? Przyjść do radiowozu. Brak odpowiedzialnego samochodu do przeniesienia. A mogę być radiowóz? O cholipka.
Wasz magazyn.
To jest twój magazyn.
Macie możliwości pretować kontrabandu.
Okej, to już wiemy. Sprawdź magazyn.
Naróżniki, ać potrafku pratomiata.
Okej, czy ja mogę coś sobie przynosić?
A wiepier wygawryć posługi eto on bywać w stale waszego.
Okej. Teraz poproszę oficera Maksimowa, aby pozbyć się pozostawionego wozu. Aha, czyli on odpowiedzialny o takie rzeczy właśnie. Czyli on jest O P. Ale ten typek już jakoś na dzień to już nie jest O P.
Eto liczno rodzaje instrumentów.
Istnieją różne typy narzędzi potrzebne do otwierania każdych rodzajów schowków.
Trafu, serwatu, driny ilio materiału.
Cienkie materiały takie jak opony czy tapicerki można przycisnąć tego.
Stemputka, madre złamać plastik.
Twarde elementy odbije za pomocą obuchów siekiery, można otwarte skrzyni i zbiorników aut.
Toporniki as można pokryć obrutok ili tankowna maszyna.
Okej, czyli mam takie rzeczy.
A wiepier wy madre paprotne ać rabota.
Co będę może wrócić do naszej inspekcji pojazdów. Okej. Pyk. Czyli zostało nam oprócz tego auta jeszcze dwa autka. Okej, to jest jakiś taki van. Tylko że nie biały.
Chłop ma fajną, chłop ma czapkę złodzieja. Czyli w sumie też Polaka. Ile ty masz lat? trzydzieści pięć. Pokaż mi proszę. trzydzieści dziewięć, no to nie. O, to już nie. To ci nie, nie, nie chcemy. Okej, to jest brak zgodności, brak zgodności. Marzec chyba też jest brak zgodności. To siądź stąd od razu. Stary, ty masz wszystko na czerwono. No ale mogłeś mieć zdjęcia, ale nie sprawdziłem ci dokładnie. Zobaczmy kolejnego od razu. Kow, y, jakiś kow. Dzień dobry. Wynik kontroli tego się to zaczęło chyba zdjęcia. Tak coś czułem, czyli miał wszystko źle. Poproszę dokumenty. O, twoje dokumenty, dzięki, dzięki. trzydzieści jeden, dobra, ci kolega jest czysty. Tak to. Listopada osiemdziesiątego pierwszego, kwietnia dwudziestego drugiego osiemdziesiątego pierwszego. I masz jedną koszulę, stary. Ale myślę, że to jesteś ty. Więc myślę, że możesz przejechać. Czyli kontrola zakończona, jedziemy. Możesz sobie pojechać. Dobra, siema. Bierzemy kolejnego. To już jest chyba ostatni. Perfekcyjna kontrola. No, wszystko jest git u niego. O, Adidas! <laughs>
Hej, towarzyszu komandiru. A Rosko propszamana,
To on pewnie coś przywozi jak nic. Zobaczmy, ile ma lat. trzydzieści dziewięć, no dobra, to już. No to wysiada pan. Wysiada pan sobie. Posprawdzi, po, przetrzepiłem sobie pana auto. Chłopca ma podróbę Adidasów. <laughs> Dobra. Trzepiemy jego auto. O, co on tu ma? O, znalazłem pytonka. O, tu też jest. O. Nożem?
Propša odpadło amany
Nożem. Bo chcę, jak pan mnie sobie w spokoju.
Propša amany.
Niech pan weźmie te pieniądze i puści mnie wolno. Ile?
Ać leliska migo swoboda.
Synku! Wiesz ile ty masz lat? Wiesz ile ci grozi za takie coś? Mogę cię stać za dłużej. Za próbę przekupstwa cię wywalę jeszcze, stary. Tak, będę kapusiem. Jeszcze. Pokaż maskę. Opa. Z tej strony nic nie masz. Pokaż mi z tej drugiej. Nic nie masz, może masz jeszcze w środku auta możesz mieć jeszcze. Może za mało masz. Na razie to tylko jedną znalazłem. O, jest.
Stupaj-ta, propszaj!
Dwa razy narkotyk. Jak tam tyle zjeść, a w oponie tylko tyle? Ty mi odpowiedz, człowieku.
Co to tylko tyle masz? Nie no, musisz mieć więcej, stary. Coś, coś było. Coś było chyba. Bo mi się wydawało. Serio więcej nie masz? Aż tak biednie miałeś, stary.
Proprzać padło amane meno aćmiru.
A mogę się robić to auto.
Stupajta, propszaj.
Cicho siedź. Ja to robię. A, ja się mogę wejść całe auto, jakbym chciał. To fajnie.
Proprzać padło amane meno aćmiru. Stupajta, propszaj. Proprzać padło amane meno aćmiru.
Teraz masz tylko tyle. Jezu, to tak mało, człowieku.
Stupajta, propszaj.
Prawie go walnąłem przypadkiem. No to tyle, to no aresztujemy celowo. Cepa aresztujemy, no cóż. Więcej kolega nie ma, no.
Tahot.
Myślałem, że kolega będzie miał więcej, no cóż, no. Ile od niego wytrzy... Trzy razy tylko. O, ale mało. To ja sobie chyba przyszłości. Jak będzie jeszcze więcej tego gdzieś, ja tego nie zauważyłem, to się postrzelę chyba. Albo się pod, potnę tym nożem taktycznym. Dwa na cztery nalezione. Miejsca za przedni zderzak, silnik. Nie zauważyłem. Ja walę. To wszystko na dzisiaj, by dobrze, jutro koniecznie będzie to ci kolejny. No to tak. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja idę spać, zapisuję grę i wychodzę. Do zobaczenia. Cześć i nara. Siemaneczko.